Jesteśmy na planie filmu o najlepszym zawodzie świata, czyli o montersie. Monters to jest nie tylko ta osoba, która kupuje sprzęt w Montersach, ale to jest fajny mąż, fajny tata, a w biznesie świetny specjalista. To jest człowiek, który to, co robi, chce zrobić jak najlepiej i który nigdy nie odpuszcza, który zawsze chce wykonać swoją pracę do końca.
Opowiadamy o takiej branży, która często jest niedoceniana, która jest gdzieś z tyłu, a która faktycznie ma swoje ciężkie chwile, swoje trudne chwile, a gdzieś tam na końcu zawsze najważniejsze jest zadowolenie klienta i my chcieliśmy też to w jakiś sposób połączyć z takim osobistym życiem każdego instalatora, każdego montersa.
Wielu instalatorów też poznajemy w naszej pracy i oni stają się dla nas po prostu bliscy. Staramy się odpowiedzieć na ich potrzeby, najbardziej jak to tylko możliwe.
Nasz plan odbywa się w kilku miejscach. Jesteśmy w mieszkaniu głównego bohatera, ale będziemy też w kilku lokacjach, bo chcemy pokazać tak przekrojowo różne sytuacje, z którymi się styka, różne problemy, które musi rozwiązywać. Współpraca z firmą Montersi, z Marcinem i z Justyną trwa już kilka ładnych lat i cieszę się bardzo, że spotkaliśmy się ponownie, żeby zrobić coś poważniejszego, coś z większym budżetem, ale przede wszystkim rozmachem i coś fajnego, fabularnego. To jest fajna sprawa.
Ta ekipa filmowa jest niesamowicie zaangażowana. Od pierwszego dnia jesteśmy pod niesamowitym wrażeniem tego wszystkiego, jak to jest zorganizowane, jak to przebiega, jak to jest wszystko dograne.
Ja bardzo lubię taki klimat, kiedy coś się dzieje, kiedy właśnie każdy jest odpowiedzialny za swoją działkę i wie dobrze, co ma robić. Przypomniało mi to pracę w Montersach, gdzie właśnie tak jest, że każdy dział pracuje bardzo dynamicznie i dokładnie wie, co ma robić, a jednocześnie współdziała z innym działem.
Od pierwszej minuty, kiedy weszliśmy na plan, to był taki efekt wow, ale tu się dzieje, jakie tu jest zgranie, jaki tu jest efekt synergii. Przypomniała nam się trochę nasza firma, jak pracujemy nad jakimś projektem. Ten entuzjazm, to zaangażowanie. Jestem przekonany, że wyjdą z tego niesamowite rzeczy. Już nie mogę się doczekać premiery tego filmu.